Dzień dobry. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o tym, jak działają wirusy, a przede wszystkim jak działają szczepionki skierowane przeciwko nim, w tym najnowsza szczepionka m R N A. Zapraszam. Żebyśmy mogli wyjaśnić sobie, jak działają wirusy oraz szczepionki skierowane przeciwko nim, najpierw musimy sobie przypomnieć, jak w ogóle zbudowane są same wirusy. Wirusy składają się w zasadzie tylko z dwóch związków chemicznych. Pierwszy z nich to tak zwany kwas nukleinowy. W mojej opowieści będzie symbolizowany przez ten sznureczek. Kwas nukleinowy to związek chemiczny, który jest nośnikiem naszych genów, czyli prościej mówiąc, to tutaj zapisane są wszystkie nasze cechy. Myślę, że kwasy nukleinowe bardziej znacie jako R N A albo D N A i te nazwy pewnie już słyszeliście. Ten bardzo cenny kwas nukleinowy, w którym zapisane są cechy wirusa, jest osłonięty otoczką, tak żeby nic mu się nie stało. Ta otoczka składa się głównie z białek. Ona może mieć różny kształt, w moim przypadku jest akurat taka jakby kulista. Dodatkowo ma też wypustki. Ja będę nazywać je u mojego wirusa kolcami. Te kolce, zapamiętajcie je, one odegrają bardzo ważną rolę w momencie, kiedy wirus będzie chciał się dostać do komórki. Ale o tym za chwilkę. Najważniejszym celem wirusa jest się skopiować, czyli wytworzyć własne kopie, tak aby było ich jak najwięcej. Ale wirus nie potrafi zrobić tego sam. Do namnożenia, czyli skopiowania, potrzebuje żywej komórki. W moim filmie będzie ona symbolizowana przez ten obszar obwiedziony tasiemką. Dlaczego akurat wirus potrzebuje komórki? To działa trochę tak jak w przypadku osoby, która chciałaby sobie skserować, czyli skopiować dokument. Jeśli taka potrzeba się pojawia, osoba zabiera swój dokument do punktu ksero i tam robi sobie kopię. W dodatku to w punkcie ksero dostaje nowy papier, maszyny, które kserują, które mają odpowiednie tusze, tonery, żeby powielić tekst. Korzysta także z prądu zapewnionego przez punkt ksero.
Tak właśnie działają wirusy. Robią własne kopie w komórkach kosztem tych komórek, korzystając z materiałów i energii zapewnionych przez komórkę. Jak wirus ma się dostać do wnętrza komórki? W błonie komórki znajdują się specjalne miejsca, które nazywają się receptory. One działają troszeczkę jak zamki w drzwiach. Jeśli jakaś substancja, cząstka, ma taką część, która pasuje jak klucz do zamka, do tego receptora, to po połączeniu z taką substancją czy cząstką w komórce zaczną zachodzić pewne zmiany. W przypadku wirusa, jeśli on będzie miał część pasującą do receptora w błonie komórki, taka komórka go po prostu wciągnie do środka, jakby pochłonie, w procesie, który nazywa się endocytoza. Jak to wygląda w praktyce? Pamiętacie, jak wspominałam Wam o tych kolcach, czyli o tych wypustkach mojego wirusa? To one właśnie są takimi jakby kluczami do receptorów, czyli do tych jakby zamków w błonie. Jeśli nastąpi połączenie takiego kolca z receptorem w błonie, wtedy następuje to jakby wpuszczenie, czyli pochłonięcie wirusa. On jest początkowo jakby otaczany tą błoną komórki, tworzy się pęcherzyk z tej błony, a następnie ten pęcherzyk jest wpuszczany do środka, szybko się rozpada w środku, podobnie zresztą jak cały wirus. Tak jak powiedziałam przed chwilą, kiedy wirus znajdzie się już w komórce, rozpada się na swoje części składowe, czyli osobno znajduje się kwas nukleinowy, osobno znajduje się rozpadnięta na części otoczka białkowa. Ktoś mógłby pomyśleć, to chyba dobrze, wirus uległ zniszczeniu. Niestety nie. To jest część jego procesu kopiowania się. Co się dzieje dalej? W takiej zainfekowanej, czyli zaatakowanej przez wirusa komórce, komórka zaczyna produkować, czyli kopiować jego poszczególne części, tak żeby potem składać z nich nowe, kompletne wirusy. W związku z tym kopiowany jest zarówno kwas nukleinowy, czyli produkowane są jego kopie, Jak również według instrukcji zawartej w tym kwasie nukleinowym produkowane są nowe białka, z których będzie mogła zostać stworzona otoczka wirusa. No i tak te wirusy są składane w komórce z wyprodukowanych białek i kopii kwasu nukleinowego powstają kolejne wirusy. Taki wirus, kiedy już zostanie złożony, wydostaje się z komórki mniej więcej podobną drogą, jaką dostał się do środka. Ktoś mógłby pomyśleć, że jest to już sytuacja bez wyjścia dla komórki. Ale na szczęście w tym momencie do akcji wkracza niespodziewany obrońca. Pewne specjalne białko, które nazywa się M H C, my sobie możemy je nazywać superobrońcą. Co ten superobrońca robi? Jego zadaniem jest w każdym momencie, kiedy pojawi się w komórce jakieś nowe białko, jakieś nowe cząstki białka, wziąć taką cząstkę, chwycić ją i pojechać z nią do brzegu komórki. Co więcej, jak ono już do tego brzegu komórki dojedzie, to ono jakby wystawia tą wyprodukowaną nową cząstkę na zewnątrz komórki. I teraz, po co ono to robi? Do takich wystawionych przez naszego superobrońcę cząstek podjeżdżają białe krwinki. Białe krwinki sprawdzają kształt tej cząsteczki i jeśli rozpoznają, że jest to coś złego, że jest to jakiś obcy element, zaczynają tą komórkę zainfekowaną, zajętą przez wirusy niszczyć. Na dodatek, po takim kontakcie z jakimś obcym białkiem powstaną białe krwinki, które będą już, nazwijmy to, pamiętać ten kształt i kiedy on się pojawi w naszym ciele następnym razem, zareagują szybciej, tak żeby wirus nie zdążył się w naszym ciele namnożyć. To teraz czas dowiedzieć się, jak przeciwko wirusom działają szczepionki. Szczepionki to nie są lekarstwa, które bezpośrednio zwalczają, czyli zabijają wirusy. To są raczej środki, dzięki którym nasz układ odpornościowy ma szansę zetknąć się z fragmentem wirusa, nauczyć się go rozpoznawać, że to jest coś złego, co należy zniszczyć, tak, żeby następnym razem, kiedy zaatakują nas prawdziwe wirusy, reakcja białych krwinek, czyli w ogóle naszego systemu odpornościowego, była szybsza, lepsza, sprawniejsza.
Pierwszym pomysłem, jaki ludzie mieli na szczepionki, no to po prostu wpuszczać do naszego ciała wirusy, całe kompletne wirusy, tylko takie o znikomej zjadliwości, to znaczy o zmniejszonej zdolności do wnikania do komórek, do namnażania się i do uszkadzania tkanek. Czyli takie wirusy, które zachowują się w ciele jak wirusy, tylko są bardzo, bardzo spowolnione, takie jakby nie do końca działające. No, jeśli taki wirus wniknął do naszej komórki, to działo się z nim dokładnie to, co w przypadku infekcji nieosłabionym wirusem. On się w komórce rozpada na poszczególne elementy, te elementy ulegają kopiowaniu, zwielokrotnieniu, ale do akcji, tak jak w przypadku infekcji prawdziwego wirusa, wkracza również nasz superbohater. On chwyta białko wirusa, prezentuje je na zewnątrz komórki. Z tym białkiem zapoznaje się biała krwinka, zapamiętuje, jak to powinno wyglądać i efekt uczenia się białych krwinek został wywołany. Nie doprowadziliśmy do rozwoju choroby, ponieważ wirusy, które tutaj zostały wpuszczone, są, jak już mówiłam, o zmniejszonej zjadliwości. Takimi szczepionkami są na przykład szczepionki przeciwko gruźlicy, ospie, polio, śwince, odrze czy różyczce, czyli wszystkie te szczepionki, które przyjmujemy jako dzieci. Jeszcze innym pomysłem na szczepionkę było wpuszczanie inaktywowanych, czyli po prostu martwych, a inaczej rzecz mówiąc nie namnażających się wirusów, bo w przypadku wirusów trudno mówić tak do końca o tym, że one są martwe, kiedy nie są też do końca żywe, ale powiedzmy takich nienamnażających się wirusów. No i właściwie procedura znowu wygląda tak samo, tym razem nie mamy nawet osłabionego, tylko po prostu martwego wirusa, ale znowu z nim dzieje się w komórce to, czego się spodziewamy, czyli rozpad na części i prezentacja białka przez naszego superbohatera na powierzchni. Tylko że z tymi szczepionkami jest pewien problem. To są takie szczepionki jak na przykład szczepionka przeciwko wściekliźnie. One działają dość słabo. Okazuje się, że kiedy wpuszczamy martwe wirusy, ta reakcja naszego układu obronnościowego nie jest aż tak silna. Kolejny pomysł na szczepionkę. A może w ogóle nie wpuszczać by całego wirusa, już nieważne czy żywy, czy martwy, tylko może po prostu wpuścić samo białko. Skoro to na białko reagują białe krwinki, skoro to białko jest wystawiane przez naszego superbohatera i to o nie głównie chodzi w nauce białych krwinek, no to może po prostu wpuszczajmy tylko to. I takie szczepionki też istnieją, na przykład szczepionka przeciwko tężcowi. Natomiast znowu, podobnie jak w przypadku szczepionki, gdzie mamy do czynienia z martwymi wirusami, ten typ szczepionki znowu nie jest bardzo wydajny, to nie jest szczepionka bardzo efektywna.
Hmm. A czy można zrobić szczepionkę jeszcze lepiej? No i tutaj powoli dochodzimy do najnowszego typu szczepionki, czyli do szczepionki m R N A. A gdyby tak zrezygnować z całego tego wirusa, nawet z pojedynczego białka, skoro ono słabo działa, hmm, no to nie do końca tędy droga, tylko przygotować fragment kwasu nukleinowego, w tym przypadku R N A, tylko fragmencik, nie cały. Taki fragmencik R N A wirusa, w którym będzie zapisana informacja o tym, jak zrobić to białko, na które reagują białe krwinki, czyli ten kolec. Czyli nie wkładamy samego kolca, bo to już wiemy, że owszem działa, ale słabo, tylko tym razem w szczepionce umieścimy kawałeczek kwasu nukleinowego, w którym jest instrukcja, w którym są geny, w których jest zapisana informacja, jak ten kolec zrobić. Nie całe R N A wirusa, tylko ten jeden kawałeczek. Oczywiście ten kawałeczek trzeba jakoś do komórki dostarczyć, żeby nie uległ po drodze zniszczeniu. No więc albo możemy go otoczyć jakąś taką osłonką lipidową, czyli trochę podobną do tego, z czego jest zbudowana błona komórkowa i takie coś też powinno zostać wciągnięte, wchłonięte przez komórkę. Albo możemy to umieścić w otoczce jakiegoś innego wirusa, który nie wywołuje choroby w człowieku, na przykład jakiegoś wirusa, jakiejś choroby małp człekokształtnych. I on również powinien zostać wciągnięty przez komórkę, tak jak normalny wirus. No i kiedy tak się stanie, to zadzieje się z tym dokładnie to, co z wirusem, czyli to wszystko się rozpadnie, a według przepisu w tym fragmencie będą produkowane białka, te kolce, te kolce z otoczki. Nie cały wirus, bo na całego wirusa nie ma tutaj przepisu, to jest tylko przepis na te kolce. No więc komórka będzie te kolce produkować i dalej znowu będzie się działo tak samo, jak w przypadku ataku prawdziwego wirusa. Nasz superbohater, czyli M H C, pochwyci te nowo wyprodukowane cząsteczki, bo trzeba je sprawdzić. Zawsze jak coś jest produkowane nowego w komórce, to trzeba to sprawdzić. Wystawia to na powierzchnię. Nasze białe krwinki podjeżdżają do tego, sprawdzają kształt, rozpoznają to jako coś złego i zapamiętują. W ten sposób znowu uczymy je, jednocześnie nie dostarczając do organizmu całego wirusa. Zaledwie fragmencik jego kwasu nukleinowego, który mówi o tym, jak wyprodukować to białko, dzięki któremu nasze białe krwinki uczą się rozpoznawać, że coś niedobrego dzieje się w komórce, że ona została zaatakowana.